Byli bogaci, wpływowi i dobrze chronieni. A jednak ktoś wszedł do ich willi i zamienił ją w dom makabry. 3 września 1992 roku w Aninie pod Warszawą odkryto ciała byłego premiera PRL Piotra Jaroszewicza i jego żony Alicji. On został uduszony po długich torturach. Ona zastrzelona strzałem w tył głowy. Dom był pełen śladów walki. Ktoś musiał znać rozkład pomieszczeń i sposób, jak dostać się do środka. Nie zabrano drogocennej biżuterii ani pieniędzy. To nie wyglądało na zwykły napad rabunkowy. Przez lata pojawiały się różne hipotezy. Jedni mówili o mafii, inni o politycznej zemście, jeszcze inni o dawnych kontaktach Jaroszewicza ze służbami specjalnymi PRL. W 2017 roku policja zatrzymała trzech mężczyzn, tzw. gang karateków. Przyznali się, że chcieli tylko rabunku. Ale ich zeznania pełne były sprzeczności. Wielu ludzi do dziś uważa, że prawdziwych zleceniodawców nigdy nie ujawniono. Historia Jaroszewiczów stała się jedną z największych kryminalnych zagadek wolnej Polski. Willa w Aninie, w której ich zamordowano, do dziś wzbudza dreszcze, a sprawa mimo procesów nadal pozostaje pełna niewiadomych.